Stój, śmieciu! Czego chcesz? Jeśli chcesz przeżyć, trzymaj się.
Ścieżki.
A która ścieżka jest właściwa?
Ścieżka.
Beliara.
Oczywiście.
My powinniśmy zapolować na...
To niemożliwe! Chrząszcze to szaleństwo. Obserwowałem je. To krwiożercze bestie.
Chciałem tylko...
Czyś ty kiedyś widział, mądralo?
Chrząszcze.
Nie masz nawet pojęcia, jakie to wielkie i groźne bestie. Podejdziesz krok za blisko, a rozszarpią cię na strzępy.
Ten człowiek raczej mi nie pomoże.
Chyba przywalę ci w mordę.
Co?
Właśnie tego ci teraz trzeba.
Znam ja takich jak ty. Mocni tylko w gębie. Broń się, kurduplu!
No, cóż.
To już koniec, śmieciu!
Morderca!
My, ja...